Witam Cię, mały artysto i adepcie sztuki. Dzisiaj moje przedstawienie pragnę dedykować wszystkim tym, którzy walczą o nasze zdrowie. A więc wszystkim pracownikom służby zdrowia, czyli lekarzom, laborantom, paniom pielęgniarkom, ale również tym paniom, które dzisiaj szyją maseczki dla szpitali, żeby ich nie zabrakło. Tym wszystkim właścicielom restauracji, którzy dostarczają szpitalom za darmo jedzenie, żeby lekarze mogli spokojnie pracować. Wszystkim wam, kochani, należy się wielki order. A jest takie powiedzenie, że śmiech to zdrowie, więc niewątpliwie byłby to order uśmiechu. Zapraszam do obejrzenia kolejnego przedstawienia. Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle, oj bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu śpiewa. Zanadto się jadło. Oj, zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki I sadło. Źle bardzo. Oj, gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo, ty długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże! Kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub z ptaszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże! Pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Tak się z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż nas, Boże.
I tak, kochani, każdy z nas potrzebuje pomocy, a szczególnie wtedy, kiedy jest chory. Wtedy ci, którzy chcą nam pomóc swoją pomocą, stają się dla nas trochę niewygodni, bo nie można wychodzić z łóżka, bo trzeba brać gorzkie lekarstwa, bo na przykład teraz nie możemy się spotkać i musimy siedzieć w domu. Ale osoby te, które walczą o nasze zdrowie, które walczą o nasz uśmiech, są bardzo ważne. Są naprawdę bardzo ważne i musicie ich słuchać, bo tylko wtedy możemy wyzdrowieć, jak będziemy ich słuchać, bo tylko wtedy mamy szansę być zdrowi, tak jak dziś musimy posiedzieć trochę dłużej w domu, żeby być zdrowi. A do naszej aktywności plastycznej dzisiaj zaprasza nas wielki polski artysta malarz. O, i nie powiem wam kto. Ci, którzy uważnie oglądali przedstawienie, na pewno wiedzą, co to za wielki polski artysta malarz. A w czwartek spotkamy się i słuchajcie, pokażę wam, co z tą bajką zrobimy i kto nam będzie pomagał. No właśnie ten wielki polski artysta malarz. Trzymajcie się ciepło i chrońcie płuca. Do zobaczenia.